Od dwóch lat pracuję intensywnie nad swoim albumem muzycznym. Postanowiłam tak naprawdę cały projekt opublikować i wydać pod inną nazwą nazwą EFI. Dla mnie Instagram wiąże się z autentycznością, dlatego też pokazuję tam siebie bardzo tak naturalnie i autentycznie. Jak radzę sobie z niepewnością, myślę, że ogromną rolę odgrywa tutaj dystans do siebie oraz dystans do otaczającego nas świata, także Instagrama, który często kreuje jakąś taką wizję idealnego świata, a wiadomo, że to, co pokazujemy na Instagramie, to jest jedynie wycinek naszej rzeczywistości, pokazujemy to, co chcemy pokazywać, a nie, że tak wygląda dokładnie nasze życie. Sensualność wcale nie musi być oczywista i wcale nie oznacza bycia sexy, bo składa się na to znacznie więcej cech, charyzma, sposób bycia. Najbardziej odważna stylizacja, którą miałam na sobie, to zdecydowanie jest stylówka stworzona do mojego debiutanckiego klipu piosenki Reset. Myślę, że takim moim pierwszym wspomnieniem związanym z modą jest wyjazd na mój pierwszy Fashion Week. Pierwszy raz miałam okazję usiąść na pokazie, zobaczyć wszystko na własne oczy. Było to niesamowite doświadczenie. Myślę, że mój styl to taka szalancja, ale delikatnie kontrolowana, z takim delikatnym twistem. Ja myślę, że, że moim takim pierwszym kraszem jeżeli chodzi o ikonę stylu, była Kate Moss i to zostaje do dnia dzisiejszego. Niedługo w kinach będą dwie premiery filmów, w których zagrałam, więc jeżeli chodzi o styl włoski, chciałabym, żeby towarzyszył mnie to. Które miałam na sobie w Florencji na pewno jest jednym z bardziej takich wyrazistych, bo za każdym razem, kiedy bielizna odgrywa jakiś element mojego stroju, który nie jest tylko pod spodem, ale jest właśnie częścią stylizacji, to są takie luki zdecydowanie bardziej wyraziste, bardziej odważne niż te, które noszę na co dzień. Dla mnie sensualność to kobiecość i zmysłowość. I myślę, że marka Patrycja Pepe idealnie podkreśla takie walory kobiecości i zmysłowości. Na Instagramie staram się pokazywać swoje ulubione marki, odzieżowe czy nawet samochodowe, bo tak naprawdę jestem dziewczyną, która bardzo lubi auta. Najbardziej szalona rzecz, jaką zrobiłam. Zrobiłam wiele szalonych rzeczy, również tych niebezpiecznych, których niestety nie zalicam do tego grona, ale taką szaloną, bardzo otwierającą mnie na samą siebie, rzeczą, którą zrobiłam, to było kilka lat temu pływanie nago w morzu w Indonezji.